Witam, witam serdecznie. Tutaj zobaczymy partię Aleksandra Aleksandrowicza Alochina. Jego przeciwnikiem był młody szachista, którego Borys, syn Wasyla, byśmy przetłumaczyli na angielski, antyhejterowiec, taki to tak się teraz mówi, bo zniknęły słowa miłość, zniknęły słowa nienawiść, także zniknęły. Także tu cieszmy się i patrzmy, jak grał Aleksander Aleksandrowicz Alochin. E cztery. Zobaczymy, proszę, najlepsze posunięcie E cztery. Konisia idzie. I obrona dwóch skoczków. I tu zagadka, dlaczego nazywa się obrona dwóch skoczków, a nie obrona pięciu skoczków. Czas start, a ja zamieszam kawę. No bo są na szachownicy tylko cztery konisie. Jak się dorobi piątego, to może być obrona pięciu skoczków. Proszę. Na punkt F siedem Aleksander Aleksandrowicz już wtedy znał i odchodzi na bandę. W zasadzie to ten jego anty-niemiłośnik znał. Pan Szachuś C sześć. Widzicie, chłopaki teorię znają. Nie mają komputerów. Jedna z możliwości to zagrać tu, zrobić podwiązkę tego piona. No tu Tomuś nie piskaj. Tu już ci pokazuję. Ojej. Patrzę tu. Przez tego. No hetman C siedem. Nieszczęśliwy ruch. Teoria się skończyła. Jak widzimy, biały rozwinięty jest jak jest. No ten na wypad konikiem na G pięć jest antydebiutowy, nic dziwnego. A teraz szczęśliwie cofnął się na E cztery, a nie musiał na bandę. I, i czarny zaczyna kaleczyć sztukę. No jeżeli takie ruchy musi robić, znaczy, że konstrukcja jest niedobra. I jeszcze, jak widzimy, jakby to, jak oni tam się nazywają ci moderniści, liczni moderniści, którzy nie czytali książek szachowych, nie uczyli się, a mówił nasz poeta, skończył się wiek złoty, trzeba się uczyć.
to powiedzieliby, że to jest tango skoczków. Oni nie wiedzą, na czym polega tango, ale w... cóż. O, jeszcze tango skoczków. I tango skoczków. I co? Piruet. W tangu nie ma pirueta. W tangu są inne figury. Zamieszam herbatę. <clears throat> Mamy klasyczne centrum. Można było wziąć, ale proszę bardzo, pan Szachutek naj, najsam przód. I król zderoszowany. I tu zastanówmy się, co dalej. No, król został w centrum. Trzeba otworzyć pozycję, zroszować królem, otworzyć pozycję, zlikwidować te piony i atakować króla. Otwieramy pozycję poprzez otwieranie linii. No, odchodzimy hetmanem, bo ten gończyk patrzył na hetmana nieprzyzwoicie. I za kolejne osłabienie. Jak widzimy, czarny zamiast konsolidować pozycję, schować króla, połączyć wieżę, to tak se pogrywa. Nagle zaatakowany jest pieszak. Pieszak. Ciągnie następnego pieszaka do przodu. Jak mawiał Jacek Bogusław Bednarski, który mnie paru rzeczy nauczył. Słabości pionkowe jak magnes ciągną pionki do przodu. No to uderzamy. Idzie do przodu. No to teraz wyjdziemy gońcem i zaraz będziemy otwierać. A sześć. No póki co nie dajemy. Nie wolno dać figury. Choć mówią, w rydżu mówią figur na figur i to w szachach też jest. Co to znaczy? No jeżeli ktoś nam zbije figurę i my musimy zbić mu figurę. No. I goniec idzie na przekątną. Skoczek wziął gońca, który nie atakował. Jednocześnie odsłonił A pięć. Mam taką propozycję, jakbyście Państwo przez pomyłkę weszli na kanał Modernistów Jak będą mówili o tangu, zapytajcie ich, co to jest pivot. Pivot. Tu nie puszczamy, bo tu był motyw geometryczny dla gońca. To się nazywa motyw geometryczny dla gońca i ten goniec łobuzia chciał tu wskoczyć. Była taka pułapeczka, Alochin oglądał, ja tak dużo, często uczę tych motywów geometrycznych dla wieży, dla gońca. Aleksander Alochin trzynaście razy był na tych wykładach moich. Koniś F jeden i król do boju, ale tu widzimy, on jest nagi, siódma linia czysta, bez pionów. No to tu fiksujemy, żeby nie poszły. No i se napad, napad se. Ten goniec będzie niebroniony, bo on przeciąża hetmana. Jeżeli hetman coś musi bronić, to jego mobilność, znaczy mówiąc, ruchomość jest mniejsza. I proszę, sam się pruje. Sam się pruje. No to oczywiście bijemy. Otworzył linię F. Tu przestrzeń według króla jest. Może se zaśpiewać. Zielono mi. Jak to się... Cóż wiemy o miłości? Zielono mi. Cóż wiemy o miłości? Józek, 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 Józek wszystko wie. No to bijemy. Kombinacja. Hop. Tu, po, tu Maciusiu dwa razy atakujemy, przeciwnik broni raz, więc możemy tak, tak. I proszę, ofiara hetmanka. Koniś napad na wieżę, nie stracimy wieży. Wieża na... <coughs> padła na gońca, nie stracimy gońca. Goniec ucieka, żeby zdwoić piony, a niech se zdwoi. Konik ucieka, daje szachutka. Król musi po niego podejść. Zyskajemy, zyskajemy jedno tempko. I liczymy piony. Mamy dwa więcej. Ale ponieważ zaciągnęliśmy królisza, bijemy, liczymy piony. Mamy trzy więcej. Jak mamy trzy piony więcej, to nie dajemy. Nigdzie nam się nie spieszy. Konsolidujemy pozycję. Najchętniej królem wstaniemy tu albo tu. O! Najlepiej tu między D dwa a D trzy, jakby go umieścić, to by nie zasłaniał wieży. Proszę spojrzeć, wieża broni piona C trzy, a król broni też piona C dwa. Co to było? Wieża H osiem. Oczywiście nie bijemy, bo nie zdążymy obronić piona C trzy. Tylko podciągamy, niech on zbije. No zbił. Wymiana figur jest korzystna dla strony, która ma przewagę materialną. Król C cztery. W zasadzie na taką bezczelność można nie reagować, podejść, ale tu proszę bardzo, motyw geometryczny, pięć piątków, nie, trzy piątki.
Trzy piątki i poddał. No i poddał, no bo se weźmie, oczywiście bierzemy najpierw tego, żeby piony były rozdzielone. Weźmiemy najpierw tego, a potem tego. A ja dziękuję za uwagę.